Cześć siemanko, witajcie z tej strony oczywiście Ollikowski, a to jest kolejny odcinek z Farminga dziewiętnaście na moim kanale z serii Sandomierski Rolnik. Na wstępie oczywiście zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału y, oraz zostawienia łapki w górę pod tym filmem. Zapraszam również na Discorda dla widzów, link macie w opisie. A więc co, dzisiaj nie zaczynamy akurat z naszego gospodarstwa, akurat zaczynamy dzisiaj z pola, ponieważ już wszystkie maszynki sobie ogarnąłem i przyprowadziłem na pole, żeby ten odcinek był trochę inny niż y, zawsze. Y, dzisiaj taki będzie krótszy odcinek, ponieważ jak wiecie, no zbytnio mam co robić, ale wiecie, chciałem zrobić, może i nie wiecie, chciałem zrobić y, wapno i tak dalej, więc y, dzisiaj taki krótszy odcinek, jeśli chodzi o wapno i nawozy. Znaczy wapno i nawozy, samo wapno, ponieważ jest tutaj to pole po kukurydzy i trzeba je ogarnąć, obwapnować i powinno nam działać. Do takiej, do tego rozwożenia wapna wypożyczyłem sobie oto taki rozsiewacz do wapna z tarczami rozsiewającymi Bredala, więc powiem wam, że robota będzie szła. Za niego dałem, za jego wypożyczenie zapłaciłem chyba trzy tysiące trzysta albo trzy tysiące czterysta, jakoś tak. Jeśli chodzi o pojemność, to około dziewiętnaście tysięcy litrów, więc powiem wam, że dosyć pojemny i trzeba się chwilę naładować, żeby zasypać taki rozsiewacz. Jeżeli byłaby ładowarka, no to wiadomo, szybciej by to wszystko szło, ale stwierdziłem, że my poładujemy sobie naszym John Deerem, więc powiem wam, że e, tym bardziej, że i tak nie mamy ładowarki, musiałbym wypożyczyć, a wypożyczać to kolejne koszty, więc stwierdziłem, że zostaje tak jak jest. E, Poładujemy sobie John Deerem akurat trochę na początku i później polecimy sobie rozrzucać. Tym bardziej tutaj wapna jest trochę tego, więc tutaj jest około, nasz jeden zestaw zasławek, około trzydziestu ośmiu tysięcy lit-, trzydziestu sześciu tysięcy litrów tego wapna, więc około półtorej rozrzutnika, prawie dwa rozrzutniki takie właśnie, więc powiem wam, że no troszkę by było tego rozrzucania i zasypywania tego rozrzutnika, no bo jednak no swoje e, tysiące litrów e, ma, więc e, no trzeba to czymś zasypać. I też jest pożyczony z w ogóle z innej, e, od takiego kolegi z dalek-, z dalszej, e, dalszego gospodarstwa, on ma tam około e, pięciuset hektarów, więc takie, no takie pola, taki rozrzutnik to jest w sam raz, więc powiem wam, że Elegancko, że pożyczyłem od niego, no wiadomo, trzeba było coś zapłacić, wiecie, za darmo pożyczyć to tak nie, nie, nie wypada, co nie? I dałem mu trzy tysiące trzysta chyba, coś takiego za wypożyczenie właśnie takiego e, rozrzutnika, więc e, użyczył nam go. Dzisiaj byłem rano, przyjechałem, przywiozłem e, i rozrzucamy wapno, ładujemy już którąś łyżkę i tutaj już jest. No powiem wam, że jedenaście tysięcy litrów jeszcze troszkę sobie wrzucimy poza odcinkiem. Miałem w planach, żeby go więcej troszkę załadować, ale zapomniałem i zacząłem nagrywać, więc poładujemy sobie jeszcze chwilę. Dzisiaj taki krótszy odcinek, myślę, że około ośmiu minut, dziesięć minut będzie, żeby to wiecie, rozrzucić i tyle i spokój. Więc, a też nie chciałem, wiecie, pomijać tej pracy, ponieważ ta praca jest dosyć częsta u nas na gospodarstwie, więc co sezon, co dwa sezony na pewno się pojawia, więc e, tak można powiedzieć, że to jest tradycja już. To jak e, większość prac nie pomijam na gospodarstwie, bynajmniej jeden odcinek z każdej roboty jest, to teraz też tak stwierdziłem, że tak musi być, więc... Ale też tym bardziej tak musiałem wypożyczyć jakąś fajną, takiego jakiegoś fajnego rozsiewacza, więc wypożyczyłem, więc e, nie chciałem też pomijać takiej akcji, więc e, ten, nagrywamy taki krótszy, co prawda, odcinek. Myślę, że e, porozrzucamy sobie, zobaczymy, ile ogólnie to wyjdzie, co nie? Zobaczymy, ile zajdzie nam ładowania takiego <laughs> rozsiewacza, bo już widzę, że jest cztery trzydzieści, a tutaj jeszcze rozsiewacz nie jest załadowany. Myślę, że ostatnia łyżka i kończymy, jedziemy rozsiewać. No, ponieważ żeby to długo też nie, ten, nie ładować go, bo tutaj około osiemnastu łyżek, gdzie dwudziestu łyżek trzeba go e, załadować. No jest, nie no, rzucimy jeszcze sobie dwie, to będzie full, więc powiem wam, że elegancko, no prawie full będzie, więc e, powiem wam, że będzie elegancko, tutaj to zostanie, tutaj się ogarnie dalej, zasypie się i pojedzie się na kolejne pole, chyba że nam braknie, to polecimy sobie na naszą tutaj stację wapnowania i załadujemy. Dobra, jeszcze jedną łyżkę sobie wrzucimy go i będzie tyle z tego e, i zostawimy go i będziemy mogli jechać rozsiewać. To wapno jeszcze nie stwardniało, jest w dobrym stanie, więc powiem wam, że elegancko trochę tutaj poprzestawiamy sobie. Dobra, odstawimy się gdzieś tutaj. Jeśli chodzi o szerokość robocza, to nie jest jakaś mała zbytnio, więc powiem wam, że robota będzie szła. Dobra, gasimy sobie go. Palimy New Hollanda. O, w sumie jeszcze jedno by weszło, ale to nic. Rozkładamy tarcze rozsiewające, rozsiewające. Musimy sobie chyba bliżej troszkę podjechać. No New Holland ma co robić, targać taki zestaw wapna, no to też jest niemała, niemały wyczyn. No i na taką szerokość właśnie rozsiewa sobie ten rozsiewacz, więc powiem wam, że dosyć szeroko to bierze.
Jeśli chodzi o jazdę, to jest około piętnastu na godzinę, więc nie jest źle. Więc co, piętnaście na godzinę, myślę, że jest dobra prędkość, że tego wapna troszkę idzie. Nie wiem, ile, jaka dawka tutaj jest, ale no na pewno idzie trochę tego wapna. Można jeszcze jeździć szybciej, ale wtedy tego wapna idzie mniej, a że pole wymaga wapna, to trzeba sypnąć troszkę więcej. Polecimy sobie na dookoła teraz i ogarniemy to wszystko. Właściwie zapomniałem, co ogarniałem poza odcinkiem, ale e, dobra, troszkę ten New Holland szybko skręca. E, nie wiem, co ogarniałem poza odcinkiem, już zapomniałem, bo dawno grałem na tym save'ie, a dzisiaj wbiłem po prostu i od razu nagrywam, więc dosyć szybko to się... A, dokończyłem po prostu się w tej kukurydzy w sumie i to tyle. Zbytnio nic ciekawego. I teraz owapnujemy to pole i też tutaj coś zasieję, e, może jakieś zboże. No tak właśnie, ta karteczka gdzieś tutaj leży obok mnie i tutaj powinno być zboże, najprawdopodobniej pszenica, więc powiem wam, że będzie tutaj e, rosło. Zaraz będzie po wapnie, to powiem wam, że myślę, że plony będą eleganckie, ale tego wapna, jak widzicie, też bardzo dużo nie idzie, bo przejechaliśmy i zebrało nam tylko około trzynaście procent. A dosyć spory kawałek już zrobiliśmy, więc powiem wam, że dosyć sporo tego nie idzie. Więc myślę, że na tym rozrzutniku całe pole, na, na tym ogólnie co przywieźliśmy tym wapnie, to całe pole myślę, że spokojnie byśmy dali radę ogarnąć tym wapnem, więc bardzo mnie to cieszy, więc yy, oj, dobra, tutaj drzewo nie założyłem go. Dobra, cofniemy się teraz i lecimy. To jest jeden, to jest jak na razie największy rozrzutnik do wapna, jaki testuję sobie u siebie na gospodarstwie, ponieważ wcześniej mieliśmy, jak wiecie, yy, rozsiewacz zawieszany do nawozów i on też mógł tam trochę wapna rzucić i tamtym właśnie takim czymś pracowaliśmy. Później dostałem na testy od Agromasza, również spoko to działało. No wiadomo, to jeszcze John Deere'em rozsiewaliśmy, ale jeśli chodzi o szerokość roboczą, no troszkę ogólnie gabarytowo był troszkę mały do tego John Deere'a naszego, którego już nie mamy. A, a teraz wypożyczyłem sobie właśnie takie, takiego brydala na dwuośce, więc powiem wam, że robotę robi i będziemy mogli sobie go w przyszłości może zakupić. No na pewno nie takiego ogromnego, co nie, ale jakąś mniejszą, biedniejszą wersję. Fajnie by było już takie coś posiadać na gospodarstwie, bo jednak no nie ma co go, wapno u nas idzie prawie w każdym sezonie na pola, więc może na przyszły sezon coś zakupimy. Nie powiem, fajnie by było, więc y, teraz trzeba i na pola zadbać i byśmy mieli y, fajne plony, co nie? E, więc tutaj dalej jedziemy. No już powiem wam, że prawie jedno okrążenie zrobiliśmy, a dopiero no dwadzieścia do trzydziestu procent nam tego zabrało.
trzydzieści procent akurat, bo było dziewięćdziesiąt trzy albo dziewięćdziesiąt cztery, a mamy sześćdziesiąt dwa, a zrobiliśmy jedno okrążenie. Więc powiem wam, że dosyć tego dużo nie ubywa. Czyli bardzo mnie to cieszy. Czyli na tym e, zrobimy całe pole. Fajnie, fajnie. Tak mi się zdaje, że ogólnie całe pole zrobimy, ponieważ rozrzutnik nie był do pełna zasypany. Dzisiaj to wapno ogarnę w całości na wszystkich kawałkach, więc powiem wam, że będzie co robić, żeby to ogarnąć i to tego rozsiewacza oddać, żeby sobie już umyjemy go, znaczy ja sobie go umyję już poza odcinkiem i odwiozę, a tak to sobie owapnuję to do, do końca już i nie powinno być tragedii. Pojeździmy sobie jeszcze z parę przyjazdów, bo tutaj widzę, że jest dziesięć minut odcinka, to jeszcze sobie chwilę pojeździmy. Miał być krótszy odcinek ośmiominutowy, ale jak widzicie już jest dziesięć minut, jeszcze sobie jeździmy, więc jeszcze w tamtą i z powrotem i elegancko będzie. Pojeździmy sobie troszkę ze środka, jakiś punkt odniesienia mamy już, więc powiem wam, że no sama przyjemność pracować takim zestawem, więc no trzeba się powoli dorabiać do takich już maszyn. Nasz New Holland już też nie jest mały, teraz planuję na wiosnę zakupić sobie siewnik do niego, więc powiem wam, że będzie dużo wygodniej. I teraz jeszcze fajnie by było jakiś siewnik do kukurydzy sobie załatwić, ponieważ jak wiecie bądź nie, nasz stary siewnik chciałem go sprzedać, co nie? Po co nam dwa uprawowo siewne, a do kukurydzy to mógłbym sobie już jakieś kupić talerzówkę na przykład i... bo talerzówka i tak będzie kupiona, a talerzówkę mógłbym sobie kupić jakąś i wiecie, siewnik osobno, co nie, żeby to też jakoś y, inaczej wyglądało, co nie? I też to jest akurat duża mapa, duże pola, więc kilka prac na jednym odcinku, y, no to też jakoś zbytnio nie idzie. Tak na przykład na polskiej serii, która, na którą zapraszam y, w środę, y, to tam mogę robić kilka prac na odcinku, bo to jakoś zbytnio nie koliduje. Na jej ostatnim odcinku, w środę na ostatnim, to powiem wam, że zrobiłem nawozy, bronowanie i siewy na odcinku, więc powiem wam, że dosyć dużo tego wszystkiego zrobiłem. Jeżeli ktoś chce wesprzeć kanał, macie link w opisie, link do donate'ów. Chwilowo PaySafeCard chyba nie działa jeszcze, ale myślę, że to w niedługim czasie naprawią. Nie wiem, co się dzieje jak na razie. A więc co, będziemy sobie mogli już kończyć odcinek, dojdziemy do końca i powiem wam, że no robota idzie takim rozsiewaczem, no całe pole jedno prawie mamy już machnięte. No zostało ile? Cztery przyjazdy? Nie, no więcej troszkę, ale zobaczymy na minimapie. No i jedno pole czterdziestkę już mamy owapnowaną.
Więc powiem wam, że elegancko. Zostało nam pole trzydzieści dziewięć, ono jest najmniej, ono jest mniejsze troszkę. I powiem wam, że finał tego pola. I co? Dojedziemy sobie do końca. I kończymy odcineczek właśnie w tym momencie. A więc co? Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Widzimy się oczywiście w kolejnych odcinkach. Dzisiaj taki krótszy odcinek. A więc co? Do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć!